W trakcie konwencji wyborczej w gminie Kołbaskowo spotkałem y, y, radną powiatową y, Izabelę Wesołowską-Kośmider, która startuje do Rady Powiatu następnej kadencji z grupą pięciu osób, czterech, sześciu osób, w sumie także jeszcze, jeszcze pięciorga. Tworzycie bardzo silną, zwartą reprezentację i proszę powiedzieć, co was motywuje do, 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 do takiego postawienia jasno sprawy, że idziecie tam po zgodę z powiatem, tworzycie grupę, która chciałaby w następnej kadencji stworzyć warunki do współpracy z tym powiatem, bo tak, tak zrozumiałem wasze wypowiedzi. Skąd się wzięła ta silna motywacja właśnie do takiego działania? No bo wcześniej tego nie było.
Przede wszystkim ta motywacja silna bierze się stąd, że po tych trudnych czterech latach pracy w Radzie Powiatu, jakich miałam okazję doświadczyć, chciałabym, aby ta współpraca układała się lepiej. Tak jak pan redaktor powiedział, jest nas sześcioro, bardzo różnych ludzi. Jest e, nauczyciel, samorządowcy, lekarz. Jesteśmy silną reprezentacją, która chciałaby interesy naszej gminy przedstawiać na forum powiatowym. Chciałabym, żeby nasza gmina nie była traktowana po macoszemu, z boku, najdalej, żeby dziury zniknęły z naszych dróg powiatowych. Chciałabym, żeby ta współpraca właśnie powiatu z gminą wyglądała zupełnie inaczej, bo zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Wiele rzeczy można zrobić wspólnie razem. Tego przykładem jest poprzednia kadencja Rady Powiatu. To są lata dwa tysiące szósty do dwa tysiące dziesiątego, w której miałam okazję również zasiadać. Ta współpraca wyglądała inaczej. Wiele się udało zrobić, powstały nowe drogi. Natomiast ostatnie lata z perspektywy naszej gminy nie mogę nazwać, nie mogę zaliczyć do udanych, niestety.
Stąd zwarcie tych szeregów i taka silna reprezentacja pod szyldem Gryfa, tak rozumiem.
Liczymy na to po prostu, że im silniejsza reprezentacja, tym więcej tych mandatów uda nam się wygrać. Miejsca są trzy.
Wcześniej z tego terenu wchodziły osoby, zawsze ktoś tam wchodził, z różnych komitetów, startujące z różnych komitetów. W tej chwili, jeżeli te trzy mandaty zostaną podzielone, w jakiś tam sposób to wyborcy zdecydują, no liczycie na to, że tutaj wprowadzicie jednak jakieś osoby i będziecie mieli więcej do powiedzenia niż ostatnio.
W naszej gminie przede wszystkim głosuje się na ludzi. I o tym musimy pamiętać. Nie głosuje się zazwyczaj na osoby anonimowe. Stąd też nasza drużyna jest osobami e, bardzo rozpoznawalnymi. Ile z nas wejdzie do Rady Powiatu? Mamy nadzieję, że więcej niż jedna osoba. Trudno powiedzieć. Mamy na pewno nadzieję taką, że w związku z tym, że ludzie nas rozpoznają, nie jesteśmy anonimowi, to będą chętnie wybierać jedną z nas.
A macie jakieś hasło wyborcze?
Hasło wyborcze? Szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, chyba nie. <laughs>
To może byśmy teraz coś powiedzieli wyborcom w Policach.
Znaczy, to trzeba Startując z polickiej formacji, naturalnie, ponieważ Gryf jest stowarzyszeniem samorządowym Polic, nie naszej gminy tutaj, tak? Natomiast to, że żeby dostać się do Rady Powiatu, to niestety trzeba wystartować, niestety albo stety, albo z partii politycznej, albo z silnego ugrupowania, który jest w stanie przekroczyć próg wyborczy. Co możemy powiedzieć dla Policzan? My tutaj, jako wspólnota samorządowa Gryf, naprawdę będziemy traktować wszystkich równo. To nie jest sztuką, żeby wyciągać najbardziej łakome kąski dla siebie. Sztuką jest po prostu rozmowa, stworzenie forum współpracy między, gmin, między gminą, czyli między gminami, burmistrzami, wójtami, a zarządem powiatu polickiemu, wy, wypracowanie takich priorytetów, takiego harmonogramu działań, żeby wszystkie gminy były zadowolone, bo nie zapominajmy, że powiat policki obszarowo to są cztery gminy, nic innego, nie jesteśmy w powietrzu.
Tak, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.